W końcu, nareszcie, widzowie, dodali kampanię. Tak. Tak, do, dobrze to widzicie. Empty Nev. O kurczę. Nareszcie. Ciekawe. O Marówkaj. Ciekawe. Widzę, że żywioły też, żywiołaki. Aha, czyli mapa się rozdziela na Orderu, czyli Kingazerka, na Chaos, czyli Marówkaja i na żywiołaki. Bo to potwory to są żywiołaki, te ludziki, jak to ktoś nie wiedział.
Stick War w końcu, nareszcie, widzowie. Nareszcie, loading match, kurczę. Jak się kurde nie wie. Oczywiście będzie... Oczywiście będzie tutaj samouczek, jak znam. Nie no. To jest fajnie, że moja statua jest tutaj z rankedów. To mi się bardzo podoba. To naprawdę bardzo. I są skiny moje. Okej.
Attack!
Okej. Dobra, rozumiem już to. Po prostu jest taki mini samouczek.
Man the fort!
Ciekawe dosyć to. Na razie musimy oczywiście przejść ten samouczek, więcej nie będziemy przechodzić, widzowie. Tylko na razie ten samouczek w dzisiejszym odcinku. Postaram się jak najszybciej go wypuścić. Więc wiecie, widzowie. To nie jest takie proste. Oczywiście ten łucznik bardzo nam pomoże walczyć.
Defend! Attack!
Chcę jedną rzecz zrobić. Nie jest, niestety, tylko nie ma w kampanii, dobra. Tego kontrolera. No i niszczymy Sticklewratchów. Mój pierwszy przeciwnik poważny w gierce. Sticklewratchowie. Co ja w ogóle robię? <laughs> Nie popisałem się w tej chwili skillem żadnym. Jak najwięcej słotłachów. Tam nie wiem. Są kluczowi bardzo. Może ruszmy.
Attack!
Ruszmy, ruszmy, ruszmy. Atak, atak. Ataken.
Jak najszybciej, jak najszybciej, jak najszybciej. Kurczę, dawaj, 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 dawaj. Dawajcie. Jak najszybciej pokonajmy ich. Victory! Victory! Ready for battle. Continue. To jest ta nasza cała kampania. O kurczę. Tutorial. Aha, bo ja odblokowuję te, dobra. Okej. Nie no, widzowie, kampania jest zajebista. Jest, są, tu są... Okej. Ale to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Myślę, że wam się spodobał. Nie zapomnijcie ocenić, zostawić łapkę w górę. Trzymajcie się.